Siema, z tej strony Barxxx. No a szybko omówimy całą ankietę. Może na początek przejdźmy do pytań, które zadaliście mi, a później omówimy całą ankietę. Czy byłeś kiedyś dowódcą klanu? Tak, byłem. Czy masz multikonta z klanem? WOT? Teraz nie wiem, czy mam, bo bym musiał to sprawdzić, ale kiedyś miałem. Ile razy sztuczka ze szampanem ci nie wyszła? Ani razu nie było problemu. Za każdym razem udało się w którejś tam próbie otworzyć. Pierwszy raz za trzecim razem, a w drugiej, no to widziałeś, że za drugim razem. Nie ma nic interesującego, dlaczego grasz w WOTA? Bo ja z nudów. Jest wciągający, a ty? Dlaczego gram w WOTA? Na początku mi się to spodobało, ponieważ pojawiła się gra, w której było dużo ciekawych pojazdów. To było też tak, że mnie ta gra przyciągła, ponieważ na przykład w tych grach, co grałem, no to praktycznie trzy czołgi się pojawiały, to mnie lubiłem po prostu te pojazdy, a tak samo misje z nimi. Potem jak zobaczyłem WOTA, to zacząłem w niego grać, no i rozwijałem, a później uznałem po prostu, czasami się wkurzam na WOTA, ale czasami fajne bitwy się wychodzą. No i tak to zostało. Próbowałem różne tytuły w Armored Warfare, w War Thunderze, ale w WOcie masz krótką rozgrywkę. No i po prostu nie... Też WOTA mam tyle ogarniętego, że przestawiać się na inny tytuł to jest tak nie za bardzo. Czy zamierzasz zrobić jakąś nową serię wotowską? Inni twórcy mają jakieś anomizery czy plutony z widzami. Plutony z widzami na przykład są na live'ie. Nowa seria. Może, nie wiem, czy się będzie mi chciało to robić, ale powrócę na przykład do serii Top i myślałem Top 13 zrobić serię, ale chyba to będzie kiepski pomysł, ponieważ jest zbyt dużo czołgów i zbyt dużo rzeczy, więc chyba powrócę do takiego top 5, top 10, kiedyś to robiłem, na przykład odnośnie premek. Nie wiem, czy wy też chcecie taką serię. Kiedy zacząłeś grać w WOTA i ile masz lat? WOTA 2013 teoretycznie wcześniej, no na początku tak naprawdę miałem jeszcze pierwsze konto, ale szybko z niego zrezygnowałem w 2012. I tak w sumie od 2013 zacząłem na tym koncie tak naprawdę dobrze grać w WOTA. W sensie, że nie to jakoś raz na ruski rok, o tym mowa. Co prawda to stare konto, bo ktoś powie, a drugie, no, na starym koncie nie wiem, czy nawet zrobiłem 50 bitew. Bo stare konto zostało przejęte po prostu.
Oddałem jego. A ja sobie stworzyłem nowe. Dobra, przechodzimy do wyników ankiety. No co ciekawe, wyniki są bardzo dobre, jak na mój kanał. Powiem tak, spodziewałem się gorszych ocen i wychodzi w sumie na to, że YouTube mocno ucina zasięgi. Co powinienem zrobić, by kanał był bardziej przyciągający? Klan, WOT Info, nauka gry w WOTA. No tu będę musiał się zastanowić z tą tematyką. WOT Info jest często, chociaż czasami na prostu nie mam chęci i potem wychodzi takie... Kiedyś na to zwracaliście uwagę, że nagrałem kiedyś wiadomość takie na siłę i nie za bardzo wam się to spodobało, więc czasami to odpuszczam. Częstsze pojawienie się nowych odcinków na kanale. No niestety trudno mi jest to zapewnić. Robienie ciekawszych miniaturek. No niestety nie umiem robić za bardzo dobrych miniaturek. Opisy czołgu, czy warto, czy nie. Szkoda, że nikt nie... Czy chodzi o pojazdy premium, czy ogólnie. Nagrać poza informacjami też jakieś filmy rozrywkowe, trochę zabawy, no i kamerka na live'ach pojawia się. Ale też nie zrozumcie mnie tak, że jak jest dwie i jedna osoba, to nie ma też sensu odpalać tej kamerki. No jednak sam nie mieszkam i jak już odpalam kamerkę, to jest przeważnie późno. No. No i brakuje mi jakichś tam powtórek od was, jakbyście wysłali, też bym miał coś nagrywać. No i chyba, że jednak wdrożę tą serię, którą planowałem, że wybierać jakoś czołg, ja szukam na WOT Replaysie i puszczam tą bitwę. Poradnik do WOTA, jak grać poszczególnymi liniami. Jest jeden problem. Ja na przykład kłowcami nie umiem w ogóle grać. Więc ten poradnik mógłby być kijowy. Też jestem zielonym graczem, a nie na przykład niebieskim, fioletowym, więc te poradniki mogłyby dla was nie być zbyt dobre. Jakie błędy najczęściej popełniam? Nie czytając tego, to pewnie, że się zacinam, czy za cicho mikrofon. Teraz mam głośniej, zobaczymy. Za mało filmów, więcej charyzmy i odwagi. Więcej charyzmy. Zastanawiam się, jak to mam wprowadzić i odwagi. Aha, czyli mnie w ten sposób. O to chodzi. No cóż, no niestety na tym kanale będzie zawsze problem z częstotliwością filmików. Wiem, że jesteś spoko, ale trochę głośniej. Twój głos, nie wiem od czego, to zależy od programu, albo inni mają głośniej filmy. No mają podgłośniane, ja też, no też przede wszystkim nie wiem, czy ten mikrofon mnie ścisza, ale wątpię. Bo jak odsłuchuję materiały, no to jest wszystko dobre, dopóki nie wrzucę go na YouTube'a. Musiałbym poszperać, o co tu chodzi, być może mnie ścisza po prostu YouTube.
Zacinasz się w trakcie nagrywania filmików. No to jest prawda. I ciężko będzie. Pracuję nad tym, żeby tego nie robić. Przedłużasz trochę filmy, to jest racja. Mało nie wiadomo, kiedy jesteś z materiałem o wocie. Tu w tym roku postaram się być na bieżąco. Poza tym, że masz cicho mikrofon, jest git. <clears throat> Nie zachęcasz do zostawienia łapek w górę. No, doczytałem, wiem. Wiem, o co tu chodziło autorowi. Już od razu odpaliłem. <laughs> Czy moje live jest ciekawe, czy nudne? Ciekawe. Tu widzę, że ktoś, żeby jakiś przygrał z Foundera. No kurde, kiedyś powiedziałem, że aż tak nie planuję wariować, ale zobaczymy. A może kiedyś też zacznę może powtórki nagrywać z kamerką, jak będziecie wysyłać jakieś ciekawsze bitwy, czy jakieś ciekawe sytuacje. Zobaczymy. Co powiesz, żeby szybkie wiadomości ograniczyć do 10 minut? Tak, nie, może do 5. No to się trzymamy tego, że szybkie wiadomości będą zawsze do 10 max minut. Ogólnie chodziło mi w tej serii o to, żeby jak najkrócej po prostu. Będę część informacji przeskakiwał, część będziecie sobie zatrzymywać, bo to po prostu nie ma sensu czytać tego, co jest napisane. Wolicie długie poradniki czy krótsze? No i tu odpowiedzieliście, że w sumie z tego mogę założyć, że maksymalnie 30 minut długie i żeby... No tu nie wiem, co to za odpowiedź miała być. Tylko tematyka was WOTA interesuje. Tak, 50%. Nie. Cyberpunka byś pograł, War Thundera i WOT Blitz G. I teraz pytanie szybkie do was. WOT Blitz G mogę nagrywać, bo mam tam ciekawe w sumie maszyny. War Thundera też mogę. No i też myślę, że Hell Let Loose oraz Generation Zero pojawi się na kanale, bo już było wcześniej na live'ach. Na live'ach przede wszystkim. Gracie coś poza WOTem, tu specjalnie was zapytałem. No i ten poradnik do Warplanes czas by było zrobić, ponieważ zrozumiałem mechanikę tej gry. Dobrze, że wcześniej się nie brałem za niego, bo wcześniej na przykład te stopnie uważałem za to, że więcej się dostawało expa za przejmowanie pod koniec bitwy, a to było zależne od stopnia po prostu. W przyszłym materiale wam wytłumaczę, o co chodzi, żebym teraz nie wprowadzać Kurde, czemu ja się teraz tak mylę?
Niepotrzebnego zamieszania, no. No i to tyle w temacie mojego niezacinania się i mylenia. Niestety nie jestem doskonały. No niestety nie wiecie, że mam Discorda. O i mam go i można na niego go spytać na live'ie. Możecie tam spokojnie wchodzić. No i wszystko omówiłem. Teraz tylko w sumie wspomnę o planach na ten rok. To powstanie serii właśnie powtórek wybieranych przez fajnych powtórek, które są na innych pojazdach. Może wyniki nie są takie epickie, w sensie, że 15 topowe, że topowi youtuberzy to nagrywają, ale wyniki są na tyle warte uwagi, żeby je pokazać, na przykład na czołgach, które mało kiedy się pojawiają na YouTubie. Chociaż zauważyłem, że jest jakiś trend, żeby te powtórki odtwarzać na live'ach. Napiszcie, czy też takie live'y chcieliście by z powtórkami i może nawet by w sumie dzisiaj można było coś takiego zrobić. Napiszcie, co o tym w ogóle sądzicie, bo tak naprawdę przyszłość naszego kanału zależy od was. Czemu tak się powiedziałem waszego? Bo tak naprawdę to, co was interesuje, to, co wy powiecie, to częściowo wpływacie na ten kanał. Już nieraz to udowodniłem, chociaż nie wszystko potrafię zmienić. Dobra, bo ten filmik już jest zbyt długo, pewnie pospaliście. Napiszcie, czy wytrwaliście do końca. Trzymajcie się, cześć.